Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj opowieść o Nocy listopadowej Stanisława Wyspiańskiego. Jest to utwór, który należy przeczytać, przygotowując się do matury na poziomie rozszerzonym. Kolejna, słuchajcie, dawka informacji na temat tego, dlaczego upadło powstanie listopadowe. Hmm. To to już jest któryś z kolei, tym razem nie romantyk, ale postromantyk, który zastanawia się i próbuje tutaj no, opowiedzieć nam może nie tyle swoją wersję zdarzeń, ale swoją interpretację tego, co się, co się zadziało. O Stanisławie Wyspiańskim na pewno już sporo wiecie, jest to autor także Wesela z poziomu podstawowego, więc ja tutaj jego biografii nie będę przypominała, tylko omówimy sobie sam utwór. Dramat ukazał się w roku tysiąc dziewięćset czwartym, a jego powstanie ściśle związane z pobytem Stanisława Wyspiańskiego w Warszawie w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym i tutaj ogromne wrażenie zrobiły na nim Łazienki Królewskie. Dlatego siedem z dziesięciu scen tego utworu swoją akcję właśnie mają w Łazienkach. I stąd też, moi drodzy, Noc listopadową często nazywa się dramatem Łazienek. A wszystkie wydarzenia utworu rozgrywają się w ciągu jednej nocy. dwudziestego dziewiątego na trzydziestego listopada, to jest, przypomnę, data wybuchu powstania listopadowego. Wyspiański jednak nie podporządkował kompozycji typowej akcji scenicznej, w której wydarzenia mają taki przyczynowo-skutkowy tok, i nie wprowadził jednego głównego bohatera. Więc kilka scen będzie toczyło się w tym samym czasie i mamy też wielu bohaterów. Tych bohaterów nie tylko historycznych, ale także bohaterów mitologicznych. Postacie historyczne, jest ich tutaj bardzo dużo, muszą określić się, zająć wyraźne stanowisko wobec działań. To jest też źródłem jakby ich rozdarcia wewnętrznego, ale także pokazuje podziały polskiego społeczeństwa. Jak wspomniałam, mamy bohaterów mitologicznych, mamy bohaterów historycznych. Także akcja toczy się również na tych dwóch planach. Jeden to realistycznie odtworzony ciąg zdarzeń historycznych, a drugi wątek fantastyczny z postaciami mitologicznymi, jak w starożytnym eposie. Słuchajcie, przeplatają się losy ludzi, ale też bóstwa ingerują w te losy, kształtują historię, uczestniczą w wydarzeniach. Bohaterami historycznymi są Wielki Książę Konstanty, jego żona Joanna Polka, Piotr Wysocki, Ludwik Nabielak, Seweryn Goszczyński, Józef Zaliwski, czyli spiskowcy, generałowie napoleońscy Józef Chłopicki, Stanisław Potocki i Wincenty Krasiński, znany już Wam jako doktor z Dziadów części trzeciej, Joachim Lelewel, książę Adam Czartoryski i Walerian Łukasiński. Część tych bohaterów oczywiście też kojarzymy z Kordiana Juliusza Słowackiego, ponieważ tam również w tym części pierwszej, w tym przygotowaniu pojawiają się przywódcy powstania listopadowego, których to z kotła, jak pamiętacie, wyciąga sam diabeł. Postacie mitologiczne to Pallas Atena, Ares, Demeter, Kora, Hermes, Charon, Satyry, Kery, Harpie, Eumenidy, Hekate oraz Niki, boginie zwycięstwa, spod Cheronei, spod Termopil, spod Maratonu, spod Salaminy, a także Nikę Napoleonidów, czyli tych bogiń zwycięstwa, tych wersji bogiń zwycięstwa jest tutaj bardzo, bardzo dużo, o czym i dlaczego to, to zaraz sobie powiem. Akcja utworu rozpoczyna się w szkole podchorążych, w której to pojawia się Wysocki, wzywa do walki i objaśnia plan. Potem przenosimy się do Belwederu, siedziby księcia Konstantego. On otrzymał właśnie y, informację o pożarze, ale nie wie, że to jest znak dla spiskowców. Opowiada żonie o władzy, jaką przyznaje mu list y, otrzymany od cara. Nadzwyczajne pełnomocnictwo mają związek z ruchem spiskowym, o którym wiedziano na carskim dworze. Konstanty w rozmowie z Joanną ujawnia swoje wątpliwości i wahania, zastanawia się nad zdobyciem władzy dla siebie, wbrew woli cara. Poznajemy księcia jako takiego chętnego do korzystania z usług donosicieli. W tym samym czasie pod pomnikiem Sobieskiego zbierają się spiskowcy, ale stawiła się ich tylko połowa pod wodzą Goszczyńskiego i szykują się do ataku na Belweder. Mieszkańcy Belwederu słyszą łoskot u drzwi. Kamerdyner uprowadza księcia do dalszych komnat zamieszkałych przez księżną. Spiskowcy zabijają Żendrę i Lubowickiego, ale dostęp do Konstantego broni jego żona Joanna. I kiedy do Belwederu podejdą wojska wierne księciu pod wodzą Potockiego, księżna pomoże powstańcom uciec. Księżna dobra dziewczyna. Z Łazienek przenosimy się do Teatru Rozmaitości. Wpada tam oficer Zajączkowski z wieścią, że naszych mordują. Próbę aresztowania oficerów rosyjskich udaremnia obecny w teatrze Chłopicki. Polscy oficerowie bez szemrania podporządkowują się jego rozkazom. Po tym incydencie publiczność opuszcza teatr, znika również Chłopicki. Kolejny epizod rozgrywa się w mieszkaniu Lelewela, znowu, no tak, przywódca powstania, na którego bardzo liczyli spiskowcy. Bronikowski wpada z wiadomością o wybuchu powstania, jednak Lelewel mówi nie, odmawia, ponieważ kona jego ojciec i on jako syn uważa, że powinien zostać przy ojcu, a nie iść walczyć. Teraz następują bardzo dramatyczne wydarzenia. Otóż jesteśmy na ulicach Warszawy. Żymirski prowadzi wojsko na pomoc Konstantemu, ale Czechowski podstępem odłącza część i rusza z nimi do Arsenału. Podchorążowie wraz z Wysockimi spotykają generała Potockiego i próbują go namówić, aby poparł powstanie. Gdy ten odmawia, Dochodzi do gwałtownego sporu z przybyłym oddziałem Zaliwskiego i Potocki ginie. Ale to jeszcze nie koniec tragicznych wydarzeń, bo tłum zabija szpiega Makrota oraz młodego Żendra, syna zausznika Konstantego, zginął zresztą w Belwederze, oraz wprowadzonego w błąd dobrego Polaka generała Nowickiego. Na ulicy pojawia się jeszcze jedna postać historyczna, Adam Czartoryski zastanawia się, jakie zająć stanowisko wobec wydarzeń, marzy o tym, żeby zostać królem. I ostatnia scena historyczna rozgrywa się w Alejach Ujazdowskich. Książę Konstanty pomimo rad Kuruty ociąga się z wydaniem rozkazu do ataku na miasto. Wśród jego zwolenników widzimy generała Wincentego Krasińskiego, który jednak nie jest pewien, czy opowiedział się po właściwej stronie. Czyli tutaj nasz doktor ma pewne wątpliwości. W dziadach nie wiem. Nękają go wyrzuty sumienia, że postępuje wbrew woli narodu, próbuje zrezygnować ze służby u księcia. Konstanty jednak nie przyjmuje jego dymisji i pokazuje Krasińskiemu prawdziwego patriotę, ślepego, w kajdanach i łańcuchach, Waleriana Łukasińskiego. Zapamiętajcie to nazwisko, członek Tajnego Towarzystwa Patriotycznego. Książę opuszcza Warszawę i zabiera tego Łukasińskiego ze sobą. Utwór kończą wypowiedziane przez Łukasińskiego słowa: Witaj, Jutrzenko swobody, zbawienia za tobą słońce, czyli utwór, który, czyli zdanie, które zamyka Odę do młodości Adama Mickiewicza. I to był plan historyczny. W planie mitologicznym, który symultanicznie, równocześnie się to rozgrywają te wydarzenia, w szkole podchorążych pojawia się Pallas Atena i zwołuje Niki, które mają rozpętać walkę dla spragnionego tej walki Aresa. Walką dla Aresa będzie właśnie powstanie, to powstanie listopadowe. Pojawia się jednak problem. Nike Napoleonidów odmawia udziału w tej podstępnej walce, bo jest jej zdaniem niegodna. Między Ateną i Nikami wybucha spór o dopuszczalność w ogóle tej walki. Pallas przypomina sprytnego Odysa, Nike Napoleonidów za to chce walki rycerskiej i ostatecznie odmawia udziału w powstaniu. To pierwsza zapowiedź niepowodzenia. Klęskę wieszczy także Nike spod Cheronei. O tych nazwach jeszcze powiemy, tak? Czyli ona przynosi wieńce żałobne zamiast róż dębu i wawrzynu. Wśród zgromadzonych przed pomnikiem Sobieskiego spiskowców pojawiają się Demeter i Kora, która przygotowuje się do odejścia do Hadesa, ponieważ jest jesień, tak, listopad. Żegna się z matką, przypomina, że wiosną wróci. No i tutaj ta historia Kory i Demeter wprowadza tak zwany mit eleuzyjski, czyli jest to taki mit, który mówi o odrodzeniu, prawda? Ponieważ Kora i Demeter, te dwie panie w, w mitologii nie tylko tłumaczyły Grekom, w jaki sposób następuje i dlaczego w ogóle następują kolejne pory roku, ale także oznacza, że jest to, że jak gdyby śmierć będzie oznaczała inaczej, że śmierć jest jak gdyby konieczna, żeby doszło do powtórnych narodzin. Tak samo jak było, słuchajcie, w mesjanizmie, tak samo jak było w koncepcji mesjanizmu dziadów, że żeby doszło do zmartwychwstania, musi najpierw odbyć się droga krzyżowa i śmierć na krzyżu. Czyli ta historia Kory i Demeter też jest właśnie jakby taką zapowiedzią losu podchorążych. Wprawdzie zginą, ale ich ofiara nie będzie daremna, wyda owoce w przyszłości, tak? Czyli tak jak Kora wróci do matki, tak jakby oni, czy ta ich idea w, w pewnym momencie powróci. No, takie proroctwo wygłasza Kora raz jeszcze, gdy pojawi się w Pałacu Łazienkowskim w Teatrze Rozmaitości. Satyry włączają się w przedstawienie, parodują księcia Konstantego, przypominają jego konflikcie z Chłopickim, tak? Postawa Chłopickiego w tym sporze przysporzyła mu jakiejś popularności. Śpiewają antycarskie pieśni i z polecenia Pallas Ateny zjawia się także Nike Napoleonidów, wzywa Chłopickiego do walki, gra z nim w karty o jego czyny. Generał przegrywa i to jest kolejna zapowiedź losów powstania. U drzwi mieszkania Lelewela, czyli tego, który wahał się, tak, czy pójść do powstania, czy zostać przy konającym ojcu, pojawia się Hermes. Przybywa po duszę ojca Lelewela, ale zanim stary Lelewel odejdzie, to prosi syna, aby nie plamił się krwią. Natomiast także pojawia się Nike spod Cheronei, ona również wzywa Lelewela do walki. Na ulicach Warszawy pojawia się znowu Atena, która prowadzi wojsko do Arsenału. To ona tutaj Czechowskiemu podsuwa pewien, pewien fortel, towarzyszy walczącym, próbuje przekonać Potockiego, aby opowiedział się po stronie rodaków. Niestety Ares, który bardzo chciał walczyć, jest obojętny w sumie na to, gdzie stanie, tak? Czy będzie walczył po stronie Polaków, czy będzie walczył po stronie zaborców, bo po prostu on kocha wojnę i chce walczyć dla samej walki, dlatego on staje na czele wojsk Konstantego. I tutaj Atena wymyśla podstęp, przekonuje boga wojny, że zwyciężył i że może spędzić noc z kobietą. Niki prowadzą go do Pałacu Łazienkowskiego jako takiego triumfatora. Eros godzi w jego pierś i to uczucie połączy go z Joanną, czyli z żoną Konstantego. Tutaj Ares pyszni się zwycięstwem, ale Joanna martwi się o wynik walki, bo Nike także składają skrzydła. I na wyspie mieszczącej teatr pojawiają się polegli, na których czeka Hermes. Ma także misję wezwać Pallas do powrotu. Ares jest syty walki, Polacy będą musieli radzić sobie sami, a polegli odpływają z Charonem.
No i tak to, moi drodzy, <laughs> wygląda. Tych wątków tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i takie ciekawe pewnie rozkminki was, was czekają. Jest to książka, która wymaga naprawdę dużej wiedzy i historycznej, i mitologicznej, tak? No, ale, no i w dodatku jeszcze pewnie też trzeba sporo wiedzieć na temat w ogóle sztuki czy pisania, pisania utworu, bo tak jak wspomniałam, Wyspiański jest nazywany takim neoromantykiem, tak? Czyli wtedy, kiedy tworzył, a były to czasy Młodej Polski, to można powiedzieć, że istniały takie dwa nurty. Jeden to był taki nurt modernistyczny, czyli takiej nowoczesności, a drugi to był nurt neoromantyczny i tutaj właśnie tworzył Żeromski czy Wyspiański. Źródła postaci wątków antycznych są bardzo, bardzo różne u Wyspiańskiego. Po pierwsze, twórczość Homera, jest bardzo dużo odniesień do Homera, skąd z niego pochodzą postacie Pallas Ateny, Aresa, Hermesa. Po drugie, wyobrażenia plastyczne. Pamiętajcie, że Wyspiański to także malarz, taki człowiek, który parał się wieloma rzeczami, więc zostają ożywione rzeźby z łazienek, tak? Są to odpoczywający Mars, Demeter, rzymska Cerera z pałacowej fasady, Eros, satyry, Polonia, czyli polska odkwitająca rzeźba, która znajduje się w, w przedsionku pałacu, zostaje ożywiona jako Joanna, być może i Kora. Tak? Niki widzi Wyspiański w paryskim Luwrze oraz przy grobie Napoleona, czyli naprawdę to było bardzo inspirujące to jego to wędrowanie po łazienkach. Tak jak w przypadku innego utworu Wyspiańskiego zatytułowanego Warszawianka, tak samo tutaj o kształcie dzieła decydują przede wszystkim postacie historyczne, postacie mitologiczne i plastyczne, czyli można powiedzieć, że Wyspiański miał konkretną wizję, wizję sceniczną, jak to będzie wszystko wyglądało. I w Nocy listopadowej mamy bardzo obszerne didaskalia, bardzo obszerne takie instrukcje właśnie dla reżyserów dla, i wskazówki dla reżysera, które wykraczają poza takie typowe didaskalia. W tych wskazówkach zobaczycie często komentarze, interpretacje zdarzeń, które mają taki nawet poetycki charakter, taki wręcz monolog, zbliżający się praktycznie do wypowiedzi narratora w epice. Więc Wyspiański przekracza te granice gatunkowe i odsyła nas jednocześnie do wielu istniejących przedmiotów i miejsc, tak, Łazienki, Warszawa, czy o roli światła dużo mówi w tworzeniu nastroju, tak, jest noc, a więc światło księżyca będzie w takim natężeniu, będzie skontrastowane z mrokiem. No i tutaj, moi drodzy, na pewno warto się zastanowić, dlaczego Wyspiański do tych wydarzeń z listopadowych, z nocy listopadowej powrócił i jaką rolę przypisał postaciom mitologicznym, czyli jakby można się zastanowić nad takim fatalizmem, tak, wynikającym z wpływu tych postaci, w jaki sposób klęska powstańców w tym dramacie ma charakter takiej, byśmy powiedzieli, nieuchronnej katastrofy. No bo kto się tutaj pojawia? Pojawia się Atena, bogini mądrości, sztuki wojennej, która no jest po stronie powstańców, ale przeciwko niej Jest Ares, bóg wojny, takiej okrutnej, krwawej, bezwzględnej. Pojawiają się Nike, bogini, boginie zwycięstwa, Demeter i Kora, czyli Persefona. Pojawia się bogini zemsty, pojawiają się Kery, tak, w postaci okrutne boginie gwałtownej śmierci, które na polach bitwy dręczyły swoich, dręczyły trup, trupy i piły ich krew, stawiane często jakie takie padlinożerne, drapieżne ptaki. Pojawiają się Eumenidy, czyli Erynie, bogini sprawiedliwej zemsty, wyrzutów sumienia, tak, które wedle mitologii narodziły się z krwi Uranosa. No i pojawia się posłaniec, posłaniec bogów, czyli Hermes. Czyli można powiedzieć, że Noc listopadowa dotyczy tematu, realizuje ten temat patriotyczny, tak, mówi o patriotyzmie i analizuje powstanie listopadowe, starając się wskazać przyczyny klęski. I tutaj jako przyczynę klęski można wskazać postawę elit, tak, czyli właśnie przede wszystkim tych, którzy, których spiskowcy widzieliby na czele powstania, którzy nie chcą się tego zadania podjąć. Pochwałę buntu i heroizmu walczących, nadzieję na odzyskanie niepodległości. One są wszystkie bardzo silne, ale niewystarczające. To, to mieszanie się świata realistycznego i fantastycznego pokazują też wydarzenia Polski jakby w takim planie metafizycznym, prawda? Że, że to jest ten mit eleuzyjski, który pozwala wierzyć, że ten naród zmartwychwstanie, podobnie właśnie jak w Dziadach, tak? Że to jest taka cykliczność, tak? Po narodzinach, następ-, po śmierci narodziny, po narodzinach śmierć, prawda? Czyli następują po kolei pory roku. Mamy też elementy takie profetyczne, tak? Czyli wizja zmartwychwstania ojczyzny i to wszystko zostaje okraszone właśnie nie tylko rzeźbami, mitologią i historią, ale jeszcze wieloma, wieloma cytatami z literatury romantycznej, czyli właśnie o fragment Ody do młodości padający z ust Łukasińskiego w ostatniej scenie, tak? Atena, która przywołuje Nikę, zwycięskie duchy, przypomina trochę zaklęciami guślarza z Dziadów, wezwanie Wysockiego do zemsty przez krew. Też jest to nawiązanie do szatańskiej pieśni Konrada. Zresztą bohaterowie, którzy tu, tu się pojawiają, też pojawili się właśnie i w Dziadach, czy chociażby w Kordianie. Sceneria też oczywiście jest romantyczna, tak, charakterystyczne tutaj łazienki jako takie <laughs> brama podziemnego świata, cmentarz Dzień Zaduszny, prawda, jak w Dziadach, czy park jesiennej Aurze, zresztą jesień to także jest ta pora roku, która towarzyszy młodemu Kordianowi, kiedy go poznajemy. No właśnie, jaki jest cel tego połączenia, bo y, tych wszystkich wątków, bo niektórzy nazywają w ogóle Noc listopadową piątą częścią Dziadów, wyobraźcie sobie. Czy faktycznie tak można y, powiedzieć, czy raczej potraktować Noc listopadową jako polemikę z romantycznym wierszem? No to jest kwestia oczywiście do dyskusji, bo Wyspiański pokazuje, że te ludzkie losy są zdeterminowane, określone, tak, przez działania bóstw, przez to antyczne fatum. I tutaj zobaczcie, też nie ma chrześcijańskiego Boga, więc klęski Polaków nie zostają wyjaśnione mesjanizmem. Ale jestem ciekawa takich waszych refleksji. Tutaj zostawię wam taką przestrzeń do, do refleksji, bo na pewno będziecie zestawiać, tak, te utwory romantyczne, czyli Dziady, część trzecią, Kordiana z Nocą listopadową. Tutaj tych podobieństw jest dość dużo, bo i pojawia się budowa dramatu, prawda, czyli tutaj w Dziadach była taka luźna kompozycja, w Kordianie także, a tutaj mamy kompozycję dziesięciu scen. Tematem na pewno jest walka o ojczyznę. W Dziadach tutaj poświęcony męczennikom utwór ukazywał katorgę tych spiskowców, tak, i na ich nadzieję na odzyskanie wolności. W Kordianie raczej mieliśmy do czynienia z dojrzewaniem bohatera i takim rozważaniem, co, co, co wybrać, tak, samobójczy czyn, czy jednak e, królobójstwo. A w Nocy listopadowej głównym tematem jest właśnie wybuch powstania listopadowego i próba e, oceny kolejnego nieudanego czynu mm, tragicznego, tak, tragicznego przelewu krwi w polskiej, w polskiej historii. We wszystkich tych utworach pojawiają się postaci nadprzyrodzone, tak? Duchy walczą o duszę Konrada w Dziadach części trzeciej. W Kordianie mamy wpływ sił szatańskich na historię Polski, postać doktora, który odwiedza Kordiana w szpitalu wariatów. Zaś w Nocy listopadowej greckie bóstwa pytają, tak, prowokują nas do, do szukania odpowiedzi na pytanie, w jaki sposób determinują one ludzkie losy, a na ile jest to kwestia niezależności jednostki, tak, w obliczu jednak historii, historii, która wydaje się jednak jest dość silnym determinantem. We wszystkich tych trzech utworach, czyli Dziadach, Kordianie i Nocy listopadowej, pojawia się postać Piotra Wysockiego. W Dziadach, przypomnę, on charakteryzował polskie społeczeństwo. Pod koniec sceny siódmej mówił: nasz naród jak lawa. Pamiętacie? Tak? To był taki reprezentant tej Pols- Polaków, tych patriotów, rewolucjonistów, którzy rwą się do walki. W Kordianie może samego Piotra Wysockiego nie ma, ale są odniesienia do szkoły podchorążych. Zresztą Kordian przecież jest właśnie spiskowcem z owej, z owej szkoły. No i też koncepcja, czy wolność można odzyskać na drodze, na drodze zamachu. A tutaj Piotr Wysocki jest postacią o wiele bardziej znaczącą. Prowadzi tych młodych żołnierzy do ataku, zagrzewa do walki, jest głównym inspiratorem powstania. Będziemy tam, co łamali naszą cześć, grób grześć na piersi, kolanem sieść i łamać kości. Aluzja oczywiście do e, pieśni Zemsty Konrada.
Mamy też w utworze stosunek elit do powstania. Tak jak w Dziadach widać to było na przykładzie Salonu Warszawskiego, który pokazywał ten podział społeczeństwa, tak? Tam między innymi Wincent Krasiński, czyli gospodarz salonu, tak? Który był niechętny w ogóle tym wszystkim spiskom, lojalny wobec cara, a z drugiej strony jednak towarzystwo stojące przy drzwiach, wręcz zagrzewające się do walki. W przypadku Kordiana tymi elitami byli generałowie Chłopicki, Skrzyniecki, Krukowiecki, tak, politycy Czartoryski i Lelewel, którzy zdaniem autora ponoszą winę za upadek powstania, bo w tej chwili próby po prostu zawiedli. A tutaj mamy również generałów, tak, u Wyspiańskiego, którzy są przeciwni powstaniu. To przypomnę Krasiński, Żymirski czy Józef Chłopicki, jako takiemu, albo też po prostu nie wierzą w jego powodzenie i nie chcą objąć przywództwa, ale Lelewel no, ucieka w życie prywatne. W tych utworach również pojawia się natura, pojawia się przestrzeń przyrody i jej funkcja. No, na przykład w Dziadach oczywiście jest to syberyjski pejzaż w ustępie do Dziadów, ale też w scenie bodajże szóstej, tak, kiedy mamy widzenie senatora, czy sen senatora, to tam pojawiają się takie owadzie metafory, mam nadzieję, że pamiętacie. Kiedy poznajemy Kordiana, to jest on młodym człowiekiem obserwującym właśnie przemianę pór roku i, i ta jesień się rozlewa dosłownie po nim jak jakaś taka depresja. Natomiast tu ewidentnie tą główną przestrzenią jest Park Łazienkowski, tak, jest to główne miejsce, gdzie no, pojawia się także gdzieś tam wpisany motyw ogrodu, tak, więc stąd ten także mit eleuzyjski, mit o przemianie przyrody, który w taki symboliczny sposób pokazuje właśnie, co się wydarzy i co spotka Polskę. No i obecność świata przedstawionego w Dziadach, duchy na cmentarzu w części drugiej, postać Gustawa Samobójcy w, w części czwartej, czy to właśnie psychomachia o duszy Konrada, czy diabły nękające tutaj senatora, czy też diabeł wielkiej improwizacji. W przypadku Kordiana znowu o losy Polaków spierają się siły anielskie i siły szatańskie, strach i imaginacje, które pojawiają się Kordianowi, gdy idzie zabić cara, tak? Czy szatan przychodzący pod postacią doktora. A w Nocy listopadowej mamy ożywione rzeźby parkowe greckich bogów, które biorą udział w wydarzeniu. To przypomnienie cech dramatu romantycznego będzie tutaj również koniecznością i na pewno będziecie zadawać sobie pytanie, czy Noc listopadowa jest dramatem neoromantycznym i pewną taką symboliczną wizją, bo to jest to nowum, tak? Dlatego słowo Wyspiańskiego nazywa się neoromantykiem, bo on dołożył ten symbolizm do, do całej tej historii, tak? Niewątpliwie, moi drodzy, moc symbolu mają te postacie mitologiczne, prawda? Czyli on obdarzył nie tylko je imionami, a także atrybutami, legendą, symboliczną treścią. Te bóstwa uczestniczą w akcji ludzkiej jak u Homera, dzięki czemu niektóre ustępy Nocy listopadowej sprawiają wrażenie jakiejś takiej polskiej Iliady. Tutaj chociażby Wacław Borowy powiedział tak o Nocy listopadowej. Symboliczne znaczenie ma też przywołanie ważnych postaci dla historii Polski, czy Jana Sobieskiego, tak, którego pomnik stoi, czy Waleriana Łukasińskiego. Wiele elementów fabuły, właśnie fabuły, zobaczcie, tutaj świadomie używam takiego określenia przy tym utworze, ma charakter takich motywów kulturowych, motyw gry w karty o los, motyw powstania, motyw matki córki, motyw władzy, motyw buntu, motyw śmierci, czy motyw ogrodu, a sama noc listopadowa jest momentem symbolicznym, tak? Pojawia się nam takie zdanie, listopad to dla Polski niebezpieczna pora. Więc, moi drodzy, bardzo dużo nawiązań, tak? Sam utwór jest już nawiązaniem, a potem w kolejnych latach też sporo artystów odwoływało się do Nocy listopadowej i tutaj tylko chciałabym zaznaczyć, zasygnalizować kilka utworów, być może będziecie o nich, o nich mówić. Wiersz Jana Lechonia Herostrates, nawiązania do Nocy listopadowej. O, zwalcież mi łazienki królewskie w Warszawie bezduszne, zimnym rylcem drapane, drapane mury. Podobnie w wierszu Lechonia Teatr na wyspie. Jeżeli z twoich ruin coś jeszcze zostało w tym mieście, które całe jest ruiną nową, jeżeli groźną chmurą e, ocieniony chwałą stoisz jeszcze na wyspie w noc listopadową, jeżeli greckie bóstwa tych dni się nie zlękły i jeśli Niki w przestrachu nie złożyły skrzydeł i Ares od podniebnych nie zadrżał straszydeł, a Kora Demeter przed wrogiem nie klękły, to ja wiem, co się teraz gra na twojej scenie. Widzę łunę i milion podniesionych dłoni i słyszę chór, co woła przy Pallas Atenie. Przekleństwo tym, co Polsce odmówili broni. I Lechoń jest już pisarzem, który doczekał wyzwolenia, także u niego ten wątek Nocy listopadowej będzie, można powiedzieć, kontynuowany, będzie swego rodzaju odpowiedzią. Wiersz Teatr na wyspie Lechonia jest ważny także ze względu na taki fragment, który brzmi następująco: to ja wiem, co się teraz gra na twojej scenie. Tak? Czyli poeta zwraca się do Teatru na Wyspie, miejsca akcji Nocy listopadowej. Zakłada, że z jego ruin stylizowanych na antyczne mury być może zostały faktycznie jedynie ruiny, tak jak zostało zrujnowane całe miasto. Już jeden dramat w tych okolicznościach się rozegrał, właśnie opisany przez Wyspiańskiego zryw powstańczy. Historia zatoczyła koło, Warszawa znowu płonie. Tak? Bo y, domyślacie się, że ten wiersz został y, napisany po Powstaniu Warszawskim. Więc jeszcze jeden wątek, jeszcze jedną kropkę nad i tutaj y, twórcy stawiają. Oczywiście to, co ja tutaj Wam proponuję, w kilkadziesiąt minut, nie wyczerpię wszystkich wątków Nocy listopadowej. Nie jest to lektura łatwa, lekka i przyjemna. Na pewno będzie łatwiej tę historię Wam czytać, jeśli przypomnicie sobie te wydarzenia historyczne, tak, które właśnie w ową noc listopadową miały miejsce. Jeżeli poczytacie także o bohaterach em, e, tutaj mitologicznych, tak, o bohaterach historycznych, którzy się poja-, pojawili. Do tego oczywiście służą takie opracowania, z jakiego ja tutaj na przykład, e, czerpię, prawda, to, to nie jest żadna reklama, e, ale, ale może to być oczywiście po-, e, pom-, pomocne. Trzeba ten tekst dokładnie czytać, e, oczywiście z przypisami, tak, czyli z tym, co pod spodem tutaj krytycy serwują, także to wszystko jest o-, opisane i to i z tego należy, należy, moi drodzy, korzystać. No jestem bardzo ciekawa, tak, waszych refleksji na temat tej książki. Mm, Ja nie ukrywam, że trochę się obawiam omawiania jej na lekcji, bo jeszcze, jeszcze tego w gruncie rzeczy nie robiłam z moją, z moją klasą, to dopiero przede mną, ale na pewno tutaj tę wiedzę historyczną, taką o, o, ogólną kultu-, kulturową trzeba mieć. No ale cóż, lubimy wyzwania, nie? <laughs> Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam, do zobaczenia.